Ok, moja propozycja dla Was, jeżeli chodzi o pobudzenie ośrodkowego układu nerwowego przed treningiem klatki piersiowej. Chciałbym, żebyśmy wykorzystali do tego medbola i stworzyli bardzo podobne środowisko, które panuje w bench pressie, czyli wykonali maksymalnie od 3 do 5 powtórzeń bardzo mocno dynamicznych. Ładujemy siłę w ekscentryce, wykorzystujemy maksymalną koncentrykę do tego, żeby piłka odbiła się od podłoża i do nas wróciła. Tyle i aż tyle do wypróbowania dla Was. Uważam, że bardzo mocno fajnie pobudza ośrodkowy układ nerwowy i zbliża nas do fajnej pracy w treningu bazowym, w którym pojawi się już większy ciężar, większe obciążenie dla Waszego układu nerwowego. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.